Każdego ranka punktualnie o siódmej piętnaście starzec w granatowym swetrze pojawiał się w oknie na trzecim piętrze. Jego pomarszczona dłoń unosiła się powoli, a na twarzy wykwitał ten sam ciepły uśmiech, który rozświetlał poranki małej Zuzi od trzech lat. Dziewczynka z plecakiem większym niż ona sama zawsze zatrzymywała się na chodniku i machała z całych sił, aż jej małe rączki drżały z wysiłku. To był ich rytuał, ich sekretny język, ich codzienne dzień dobry bez słów. Pan Stanisław, bo tak nazywał się starzec, nie miał rodziny. Jego żona odeszła pięć lat temu, a dzieci mieszkały za oceanem, zajęte własnymi życiami. Ale miał Zuzię, tę małą iskierkę radości, która każdego ranka przypominała mu, że wciąż jest kimś ważnym, że ktoś na niego czeka, że jego obecność ma znaczenie. Czasami stał przy oknie już od siódmej, bojąc się, że ją przegapi, że zawiedzie to małe serduszko, które liczyło na jego powitanie. Zuzia nie znała jego imienia, nie wiedziała nic o jego samotności. Dla niej był po prostu panem z okna, magiczną postacią, która czuwała nad jej drogą do szkoły. Kiedy była chora i nie mogła iść do szkoły, martwiła się, czy pan z okna się nie zmartwi. Kiedy wracała z wakacji, pierwszego ranka biegła szybciej, żeby zobaczyć, czy wciąż tam jest, czy wciąż pamięta. Ich milcząca przyjaźń była piękna w swojej prostocie. Żadnych zobowiązań, żadnych oczekiwań, tylko czysta radość z codziennego spotkania. Sąsiedzi przyzwyczaili się do tego widoku, starca w oknie i dziewczynki na chodniku, machających do siebie jak starzy przyjaciele. Niektórzy uśmiechali się, widząc tę scenę, inni spiesząc do pracy. Nawet nie zauważali tego małego cudu, który rozgrywał się tuż obok. Tego ranka, dwudziestego trzeciego listopada, wszystko wyglądało tak samo. Pan Stanisław stanął w oknie o siódmej piętnaście, Zuzia zatrzymała się na chodniku i pomachała. Ale coś było inaczej. Starzec machał dłużej niż zwykle, jego uśmiech był szerszy, a w oczach błyszczały łzy. Zuzia pomyślała, że to od zimnego wiatru, który tego ranka szczypał w policzki. Przyłożył dłoń do serca, potem posłał jej tę dłoń, jakby chciał rzucić niewidzialny pocałunek. Zuzia zachichotała i zrobiła to samo, potem pobiegła do szkoły, podskakując radośnie. Nie wiedziała, że właśnie pożegnała się z nim po raz ostatni. Nie wiedziała, że ten gest, ten pocałunek przesłany przez zimne powietrze był jego sposobem na powiedzenie żegnaj. Gdyby tylko mogła zatrzymać czas, gdyby mogła wrócić i pomachać jeszcze raz, powiedzieć mu, jak wiele dla niej znaczył. Ale życie nie daje nam takich szans. Daje nam tylko chwile, które mijają zbyt szybko i wspomnienia, które zostają na zawsze.
Pan Stanisław wrócił od okna powolnym krokiem. Każdy krok był cięższy niż poprzedni. W jego małym mieszkaniu panowała cisza. Ta sama cisza, która towarzyszyła mu od lat, ale dziś była jakaś inna, głębsza, bardziej ostateczna. Na stole leżały dokumenty uporządkowane w idealnym porządku. Obok nich list napisany drżącą ręką. Usiadł w swoim ulubionym fotelu, tym samym, w którym siadała jego Maria, i zamknął oczy. Wspomnienia napływały falami. Pierwsza rozmowa z sąsiadką, matką Zuzi, trzy lata temu. Moja córka się pana boi, powiedziała wtedy, wskazując na okno. Mówi, że pan na nią patrzy. Zraniony do głębi wyjaśnił, że po prostu lubi patrzeć na życie toczące się na ulicy, że to jedyna rozrywka samotnego starca. Następnego ranka, gdy zobaczył małą Zuzię patrzącą w górę z nieśmiałym uśmiechem, nieśmiało podniósł rękę. Jej twarz rozjaśniła się jak słońce i od tego dnia ich poranna rutyna stała się świętością. List na stole był zaadresowany do Zuzi. Pisał go przez tydzień, przekreślając, przepisując, szukając odpowiednich słów. Jak wytłumaczyć sześciolatce, dlaczego pan z okna już się nie pojawi? Jak powiedzieć jej o chorobie, która zjadała go od środka, o bólu, który stawał się nie do zniesienia, o decyzji, którą podjął w samotności? W końcu napisał prostą prawdę, że był szczęśliwy, mogąc ją poznać, że jej uśmiech dawał mu siłę, że będzie jej strzegł z miejsca, gdzie nie ma już bólu. Pamiętał każdy deszczowy dzień, kiedy Zuzia biegła z parasolką, machając tylko jedną ręką. Pamiętał dzień, gdy pokazała mu przez szybę swój pierwszy ząb, który wypadł. Pamiętał jej radość, gdy dostała nowy plecak z jednorożcem. Te małe momenty były jego skarbem, jego bogactwem, które zabierał ze sobą. W świecie, który zapomniał o nim, ona pamiętała. W świecie, który go nie widział, ona machała. Leki leżały przygotowane obok szklanki wody. Wiedział, że to tchórzostwo, że powinien walczyć do końca, ale był zmęczony. Zmęczony bólem, zmęczony samotnością, zmęczony czekaniem na listy od dzieci, które nie przychodziły. Jedyne, co go trzymało, to poranne spotkania z Zuzią. Ale nawet one nie mogły powstrzymać tego, co nieuniknione. Przynajmniej mógł odejść po swojemu, w swoim czasie, po tym ostatnim do widzenia. Wziął głęboki oddech i pomyślał o jutrzejszym ranku. Zuzia stanie na chodniku, spojrzy w górę, czekając na jego pojawienie się. Poczeka chwilę, może dwie. Potem pobiegnie do szkoły, myśląc, że pan z okna przespał. Może przyjdzie też pojutrze i jeszcze kilka dni potem. Aż w końcu zrozumie w ten delikatny sposób, w jaki dzieci rozumieją przemijanie, że niektóre pożegnania są ostatnie. Spojrzał przez okno ostatni raz. Ulica była pusta, słońce wspinało się powoli po niebie. Gdzieś w szkole Zuzia uczyła się literek, rysowała kredkami, bawiła się z przyjaciółmi. Była bezpieczna, była szczęśliwa, miała całe życie przed sobą. To było wszystko, czego potrzebował wiedzieć.
Zamknął oczy i pozwolił wspomnieniom zabrać się w ostatnią podróż, gdzie Maria czekała z otwartymi ramionami, a ból był tylko odległym echem. Następnego ranka Zuzia stanęła na swoim miejscu o siódmej piętnaście, jak zawsze. Spojrzała w górę na znajome okno i czekała. Minuta minęła, potem druga. Okno pozostawało puste, firanka nieruchoma. Zmarszczyła brwi i pomachała. Może pan z okna nie widział, że już przyszła, ale okno wciąż było puste. Pewnie śpi, pomyślała i pobiegła do szkoły, choć coś ściskało ją w brzuszku. Drugiego dnia czekała dłużej. Stała na chodniku, aż mama zawołała, że się spóźni. Patrzyła w górę z nadzieją, że zaraz zobaczy znajomą twarz, pomarszczoną dłoń, ciepły uśmiech. Ale okno było jak martwe oko patrzące w pustkę. W szkole była roztargniona. Pani pytała, czy wszystko w porządku. Jak mogła wyjaśnić, że jej przyjaciel zniknął? Przyjaciel, którego nawet nie znała z imienia. Trzeciego dnia stanęła na chodniku z rysunkiem w ręce. Namalowała siebie i pana z okna, trzymających się za ręce pod tęczą. Chciała mu pokazać. Może to go ucieszy i wróci do okna. Machała rysunkiem wysoko nad głową, ale nikt nie odpowiedział. Inne okna w budynku były pełne życia. Ludzie pili kawę, podlewali kwiaty, ale to jedno, to najważniejsze, pozostawało puste. Mama zauważyła, że coś jest nie tak. Zuzia jadła mniej, była cichsza, co rano stawała przy oknie w domu i patrzyła na ulicę. Co się stało, skarbie? Pytała, głaszcząc córkę po głowie. Pan z okna zniknął, odpowiedziała Zuzia, a jej oczy napełniły się łzami. Może pojechał do rodziny. Próbowała pocieszyć mama, ale Zuzia kręciła głową. Wiedziała, czuła, że to coś więcej. Tydzień później, wracając ze szkoły, zobaczyła karetkę pod budynkiem. Serce zabiło jej mocniej. Może pan z okna był chory, może dlatego nie mógł przyjść do okna, ale karetka odjechała pusta. Na klatce schodowej stali sąsiedzi, rozmawiali przyciszonymi głosami. Słyszała urywki. Samotny, nikt nie zauważył, list dla dziewczynki. Nie rozumiała wszystkiego, ale wiedziała, że chodzi o jej przyjaciela. Tego wieczoru mama usiadła obok niej na łóżku. W ręku trzymała kopertę z imieniem Zuzi, napisanym drżącą ręką. To dla ciebie, kochanie, powiedziała miękko, od pana z okna. Nazywał się pan Stanisław. Zuzia wzięła list, ale nie mogła go otworzyć. Nie teraz, nie gdy łzy zalewały jej oczy. Przytuliła kopertę do piersi, jakby mogła przez papier poczuć ciepło jego dłoni. Późnym wieczorem, gdy dom był cichy, otworzyła list. Mama czytała jej słowa, które pan Stanisław, bo teraz znała jego imię, napisał specjalnie dla niej, o tym, jak jej uśmiech rozświetlał jego dni. O tym, że będzie jej aniołem stróżem. O tym, żeby zawsze machała do ludzi w oknach, bo nigdy nie wiadomo, kto potrzebuje uśmiechu.
Na końcu był rysunek, dwie postacie machające do siebie, dokładnie jak na jej rysunku, którego nigdy nie zobaczył. Pogrzeb pana Stanisława był skromny. Przyszło zaledwie kilka osób. Zuzia stała między rodzicami, ściskając w małej rączce żółtego tulipana, jego ulubiony kwiat, jak dowiedziała się z listu. Ksiądz mówił o samotności w wielkim mieście, o ludziach, którzy odchodzą niezauważeni. Ale Zuzia wiedziała, że to nieprawda. Ona zauważyła, ona pamiętała. Dla niej pan Stanisław był kimś ważnym, kimś, kto każdego ranka przypominał jej, że jest wyjątkowa. Po ceremonii podeszła starsza kobieta, sąsiadka z budynku. „Ty jesteś Zuzia, prawda?” Zapytała, a gdy dziewczynka skinęła głową, kobieta uśmiechnęła się przez łzy. „Pan Stanisław dużo o tobie mówił. Pokazywał mi przez okno, jak machasz. Mówił, że jesteś jego słoneczkiem. Podała Zuzi małe pudełeczko. Prosił, żebym ci to dała, gdyby, gdyby coś się stało. W pudełeczku był mały, srebrny łańcuszek z zawieszką w kształcie słońca. Na odwrocie było wygrawerowane „Dla mojego porannego słoneczka. Z”. Zuzia założyła łańcuszek na szyję i poczuła, jakby pan Stanisław był wciąż blisko. Mama wyjaśniła jej, że czasami ludzie, którzy bardzo się kochają, pozostają połączeni nawet gdy jedno z nich odchodzi. Że miłość jest silniejsza niż odległość, silniejsza niż czas, silniejsza niż śmierć. Wracając do domu, Zuzia zatrzymała się w tym samym miejscu, gdzie zawsze stawała. Spojrzała w górę na puste okno i po raz pierwszy od tygodnia pomachała. Wiatr poruszył firanką i przez moment, tylko przez krótką chwilę, wydawało jej się, że widzi znajomy cień. Uśmiechnęła się przez łzy i przyłożyła dłoń do serca. Potem posłała ją w górę, dokładnie tak, jak on zrobił ostatniego ranka. Od tego dnia Zuzia machała do okna każdego ranka. Nie dlatego, że wierzyła, że pan Stanisław tam jest. Wiedziała, że odszedł. Machała, bo obiecała sobie, że zachowa ich rytuał żywy, że będzie pamiętać, że będzie kontynuować to, co zaczęli razem. Inni ludzie patrzyli na nią dziwnie. Niektórzy pytali, do kogo macha. Do przyjaciela, on odpowiadała po prostu, dotykając słoneczka na szyi. Z czasem inne dzieci zaczęły przyłączać się do jej porannego rytuału. Najpierw jej najlepsza przyjaciółka, potem chłopak z równoległej klasy, potem młodsze dzieci z okolicy. Wkrótce cała grupa dzieci stawała co rano na chodniku i machała do pustego okna. Rodzice byli zdezorientowani, ale dzieci rozumiały. To był ich sposób na powiedzenie: pamiętamy, jesteście ważni, wasze życie ma znaczenie. Mijały miesiące, a rytuał trwał. Nowi lokatorzy wprowadzili się do mieszkania pana Stanisława, młoda para z niemowlęciem. Pierwszego ranka, gdy mężczyzna zobaczył grupę dzieci machających do jego okna, był zaskoczony. Ale gdy sąsiadka wyjaśniła mu historię, następnego dnia stanął w oknie i pomachał.
I tak tradycja pana Stanisława żyła dalej, przekazywana jak sztafeta dobroci z pokolenia na pokolenie. Rok później Zuzia siedziała w swojej klasie, pisząc wypracowanie o bohaterach. Nauczycielka mówiła o wielkich postaciach historycznych, o ludziach, którzy zmieniali świat. Ale Zuzia pisała o panu Stanisławie. O tym, jak jeden człowiek, machając z okna, nauczył ją, że najmniejsze gesty mogą mieć największe znaczenie. Że bohaterowie nie zawsze noszą peleryny, czasami noszą granatowe swetry i mają pomarszczone dłonie. Czytając jej wypracowanie na głos, nauczycielka musiała przerwać kilka razy, bo głos jej się łamał. Klasa słuchała w ciszy, niektóre dzieci ocierały łzy. Gdy Zuzia skończyła, rozległy się brawa. Nie te grzecznościowe, wymuszane przez dorosłych, ale prawdziwe, płynące z serc siedmioletnich dzieci, które zrozumiały coś ważnego o życiu i śmierci, o samotności i połączeniu, o tym, jak małe rzeczy mogą zmienić czyjeś życie. Po lekcji nauczycielka poprosiła Zuzię na stronę. To była piękna historia, powiedziała. Czy chciałabyś, żebyśmy zrobili coś specjalnego dla pana Stanisława? Może tabliczkę pamiątkową przy jego oknie? Zuzia pomyślała chwilę, potem pokręciła głową. On by tego nie chciał, odpowiedziała mądrze. Wolałby, żebyśmy po prostu pamiętali i machali. To wystarczy. Ale los miał inne plany. Historia Zuzi i pana Stanisława zaczęła się rozprzestrzeniać. Najpierw po szkole, potem po dzielnicy. Lokalna gazeta napisała artykuł, ktoś umieścił historię w internecie. Wkrótce ludzie z całego miasta, a potem z całego kraju poznali opowieść o starcu w oknie i dziewczynce na chodniku, o przyjaźni, która nie potrzebowała słów, o tym, jak ważne jest zauważanie innych. Zaczęły spływać listy. Od samotnych starców, którzy też stali w oknach, czekając na uśmiech. Od dzieci, które zaczęły machać do sąsiadów. Od dorosłych, którzy przypomnieli sobie o zapomnianych przyjaźniach. Każdy list opowiadał inną historię, ale wszystkie miały wspólny temat – małe gesty, które zmieniły czyjeś życie. Zuzia czytała je wszystkie, czasem z mamą, czasem sama, zawsze dotykając słoneczka na szyi. Jednego dnia przyszedł list, który wyróżniał się spośród innych. Był zaadresowany odręcznym pismem, na kopercie widniała zagraniczna pieczątka. W środku było zdjęcie pana Stanisława sprzed lat, młodszego, uśmiechniętego, w otoczeniu trojga dzieci. List był od jego córki z Kanady, która przeczytała historię w internecie i rozpoznała swojego ojca. Droga Zuziu, zaczynał się list, nie wiesz, jak bardzo żałuję, że nie było mnie przy nim, że pozwoliłam, by życie i odległość stanęły między nami, ale ty byłaś przy nim, ty dawałaś mu to, czego my, jego rodzina, nie potrafiliśmy, codzienną dawkę miłości i uznania.
Dziękuję ci za to, że byłaś jego słoneczkiem, gdy my zostawiliśmy go w ciemności. Nauczyłaś mnie czegoś ważnego, że nigdy nie jest za późno, by machać do tych, których kochamy, nawet jeśli są daleko. Pięć lat minęło jak jeden dzień. Zuzia, teraz jedenastoletnia, wciąż machała do okna każdego ranka. Rytuał ewoluował, teraz nosiła przy sobie mały notes, w którym zapisywała imiona wszystkich samotnych ludzi w okolicy. Organizowała patrole machania, grupy dzieci, które chodziły po różnych ulicach i machały do okien. Niektórzy uważali to za dziwaczne, ale efekty były niezaprzeczalne. Samotność w dzielnicy znacząco zmalała. Pewnego grudniowego ranka, gdy śnieg pokrywał ulicę białym puchem, Zuzia zatrzymała się w swoim zwykłym miejscu. Ale tym razem nie była sama. Obok niej stał chłopiec, może ośmioletni, nieśmiały i wyraźnie zagubiony. Przepraszam, powiedział cicho. Ale moja babcia mówiła, że tu można znaleźć dziewczynkę, która macha do okien, że może mi pomóc. Chłopiec opowiedział swoją historię. Jego dziadek, samotny od śmierci babci, przestał wychodzić z domu. Siedział całymi dniami przy oknie, patrząc w pustkę. Rodzina próbowała wszystkiego, ale nic nie pomagało. Może gdyby ktoś do niego pomachał, powiedział chłopiec z nadzieją. Zuzia uśmiechnęła się i wzięła go za rękę. Pokaż mi, gdzie mieszka twój dziadek, powiedziała. Stanęli pod nowym budynkiem kilka ulic dalej. W oknie na pierwszym piętrze siedziała skulona postać. Zuzia pomachała, ale starzec nawet nie podniósł wzroku. Nie zniechęciła się. Przyszła następnego dnia i następnego. Tydzień machała do obojętnego okna, aż pewnego ranka stało się coś magicznego. Starzec podniósł głowę, zobaczył dziewczynkę z chłopcem i powoli, jakby niepewnie, uniósł dłoń. To był początek kolejnej pięknej przyjaźni. Dziadek chłopca, pan Józef, stał się częścią rosnącej sieci ludzi z okien. Zaczął nie tylko machać, ale też wywieszać kolorowe kartki z napisami „Miłego dnia, uśmiechnij się, jesteś wyjątkowy”. Inne osoby zaczęły go naśladować. Wkrótce całe osiedle zamieniło się w galerię pozytywnych wiadomości, a okna stały się mostami łączącymi samotne serca. Media znowu zainteresowały się historią. Tym razem nie była to już tylko opowieść o dziewczynce i starcu, ale o całym ruchu społecznym. Pokolenie machających, tak nazwał ich pewien dziennikarz. Psychologowie mówili o fenomenie prostych gestów w erze cyfrowej izolacji. Socjologowie badali, jak jeden mały rytuał zmienił dynamikę całej społeczności. Ale dla Zuzi to wszystko było nieważne. Ważne było to, że coraz mniej okien pozostawało pustych. Pewnego wieczoru mama pokazała jej list, który przyszedł z urzędu miasta. Burmistrz zapraszał Zuzię na specjalną ceremonię. Chcieli nazwać jej imieniem nowy program pomocy seniorom. Projekt Zuzia. Żadne okno nie pozostanie puste. Dziewczynka była oszołomiona. Wszystko zaczęło się od jednego starca, jednego uśmiechu, jednego machania.
A teraz jej historia miała pomóc tysiącom samotnych ludzi w całym mieście. Tej nocy Zuzia długo nie mogła zasnąć. Dotykała słoneczka na szyi i myślała o panu Stanisławie. Czy byłby dumny? Czy cieszyłby się, widząc, jak jego małe ziarno dobroci wyrosło w wielkie drzewo? Spojrzała przez swoje okno na gwiaździste niebo i pomachała. Gdzieś tam wierzyła w to całym sercem. Pan Stanisław machał do niej z powrotem. Dzień ceremonii nadszedł szybciej, niż Zuzia się spodziewała. Stała na scenie w auli miejskiej, patrząc na setki twarzy, niektóre znane z codziennych poranków, inne obce, ale wszystkie uśmiechnięte. Burmistrz mówił o sile społeczności, o tym, jak jeden gest może zmienić świat. Ale Zuzia myślała tylko o pustym krześle w pierwszym rzędzie, tym, które zostawili symbolicznie dla pana Stanisława. Gdy przyszła jej kolej mówienia, podeszła do mikrofonu z drżącymi rękami. Wyciągnęła z kieszeni pożółkłą kartkę. Ostatni list pana Stanisława, ten, który nosiła zawsze przy sobie. Chciałabym przeczytać coś ważnego, powiedziała. Słowa człowieka, który nauczył mnie, że miłość nie potrzebuje wielkich gestów, że czasem wystarczy pomachać. Czytała powoli, głos jej się łamał, ale nie przestała. Pan Stanisław pisał o swojej samotności, ale też o nadziei, którą dawała mu mała dziewczynka. O tym, jak jej uśmiech przypominał mu, że wciąż jest częścią świata. O tym, że każdy z nas ma moc, by być słońcem w czyimś życiu. Gdy skończyła, w sali panowała cisza. Potem ktoś zaczął klaskać, potem ktoś kolejny, aż cała sala wstała, bijąc brawo nie jej, ale pamięci starego człowieka, który zmienił wszystko. Po ceremonii podeszła do niej elegancka starsza kobieta. Miała łzy w oczach i drżące ręce. Jestem Maria, powiedziała, córka pana Stanisława. Przyjechałam z Kanady specjalnie na tę ceremonię. Zuzia zamarła. Kobieta wyciągnęła z torebki starą fotografię. To ty i mój tata, prawda? Sąsiadka zrobiła to zdjęcie przez okno miesiąc przed jego odejściem. Na zdjęciu Zuzia machała, a pan Stanisław stał w oknie z największym uśmiechem, jaki kiedykolwiek widziała. Wyglądał na prawdziwie szczęśliwego. Wiesz, co było najgorsze? Kontynuowała Maria, że dowiedziałam się o wszystkim za późno. O jego chorobie, o jego samotności, o tobie. Byłam tak zajęta własnym życiem, że zapomniałam o człowieku, który dał mi życie. Ale ty nie zapomniałaś. Ty, obca dziewczynka, dałaś mu więcej miłości w ostatnich latach niż ja, jego własna córka. Maria otworzyła torebkę i wyjęła małe pudełko. Znalazłam to w jego rzeczach. To był prezent dla ciebie na Boże Narodzenie.
Planował dać ci to osobiście, ale... Urwała. W pudełku była mała, ręcznie rzeźbiona figurka. Dziewczynka i starzec, trzymający się za ręce pod słońcem. Na podstawce wygrawerowane były słowa „Dla Zuzi. Dowód, że aniołowie istnieją”. Zuzia przytuliła figurkę do piersi, łzy spływały jej po policzkach. Maria objęła ją delikatnie. Dziękuję, szepnęła. Dziękuję, że byłaś przy nim. Że dałaś mu powód, by wstawać każdego ranka. Że pokazałaś mi, co straciłam i czego już nigdy nie zaniedbam. Spojrzała Zuzi w oczy. Nauczyłaś mnie czegoś bezcennego, że miłość nie zna wieku, nie potrzebuje słów i nie umiera wraz z człowiekiem. Żyje w każdym geście, w każdym wspomnieniu, w każdym machaniu. Tej nocy miasto rozświetliło się tysiącami świateł w oknach. Ludzie stawiali świece, lampki, latarnie. Każde światło było podziękowaniem dla pana Stanisława i wszystkich samotnych serc, które czekają na dostrzeżenie. Zuzia stała w swoim oknie, trzymając figurkę i patrzyła na morze świateł. Wiedziała, że gdzieś tam, w każdym świetle, jest ktoś, kto już nie jest sam. Ktoś, kto został zauważony. Ktoś, kto ma powód, by jutro stanąć w oknie i pomachać. Dwadzieścia lat później Zuzia stała w tym samym miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. Była teraz młodą kobietą, psycholożką specjalizującą się w terapii osób starszych i samotnych. Na szyi wciąż nosiła słoneczko od pana Stanisława, a w kieszeni zawsze miała jego ostatni list. Ale tym razem nie była sama. Obok niej stała jej pięcioletnia córka Stanisława, nazwana na cześć człowieka, który zmienił życie jej matki. „Mamo, dlaczego machamy do pustego okna?” zapytała mała Stasia, machając energicznie małą rączką. Zuzia uśmiechnęła się, czując, jak historia zatacza krąg. Bo kiedyś, bardzo dawno temu, w tym oknie stał mój przyjaciel. Najlepszy przyjaciel, jakiego mogłam sobie wymarzyć. I choć już go tam nie ma, wciąż do niego macham, żeby pamiętać o wszystkich ludziach, którzy stoją w oknach i czekają na uśmiech. Stasia zastanowiła się chwilę, potem spojrzała na inne okna w budynku. To może pomachamy do wszystkich? Zaproponowała z dziecięcą mądrością. I tak zrobiły. Machały do każdego okna, pustego czy pełnego, bo nauczyła się od matki, że nigdy nie wiadomo, kto potrzebuje promyka słońca w swoim dniu. Niektórzy odpowiadali od razu, inni po chwili wahania, a jeszcze inni pozostawali niewidoczni. Ale Zuzia wiedziała, że gdzieś za firanką ktoś się uśmiecha. Projekt Zuzia rozrósł się na cały kraj. Tysiące wolontariuszy odwiedzało samotnych seniorów, organizowano poranne machania w każdej dzielnicy, a w szkołach uczono dzieci o sile małych gestów.
Ale dla Zuzi najważniejsze było to, co działo się tu i teraz, że mogła przekazać swojej córce lekcję, której nauczył ją pan Stanisław, że każdy człowiek jest ważny, że każdy zasługuje na dostrzeżenie, że miłość może być prosta jak machanie ręką. Wracając do domu, zatrzymały się przy cmentarzu. Grób pana Stanisława był zawsze ukwiecony. Ludzie, których życie zmienił, choć nigdy go nie spotkali, przynosili kwiaty. Zuzia położyła świeży bukiet żółtych tulipanów i pozwoliła Stasi zapalić znicz. Opowiedz mi jeszcze raz o panu z okna, poprosiła dziewczynka. I Zuzia opowiedziała po raz setny, ale za każdym razem z taką samą miłością. Pamiętaj, Stasiu, no powiedziała na koniec, że każde pożegnanie może być ostatnie, że każde dzień dobry może być najważniejsze w czyimś życiu, że nigdy nie wiemy, kiedy nasz mały gest stanie się czyjąś ostatnią radością. Dlatego machaj zawsze z całego serca. Uśmiechaj się, jakby od tego zależało czyjeś życie. Bo czasem, czasem naprawdę zależy. Słońce zachodziło, rzucając długie cienie na cmentarną aleję. Zuzia wzięła córkę za rękę i ruszyły do domu. Jutro będzie nowy dzień, nowe okna, nowi ludzie czekający na dostrzeżenie, a one będą tam, na chodniku, machając z całych sił. Bo pan Stanisław nauczył je, że w świecie pełnym pożegnań każde powitanie jest cudem. Że w świecie pełnym samotności każde połączenie jest święte. I tak, w mieście, które nauczyło się machać, historia pana Stanisława żyła dalej, w każdym geście, w każdym uśmiechu, w każdym dziecku, które zatrzymywało się na chodniku i patrzyło w górę. Bo niektórzy ludzie odchodzą, ale zostawiają po sobie coś, co nie umiera nigdy. Nadzieję, że jutro ktoś stanie w oknie i pomacha. I że ktoś na dole odpowie tym samym. Bo czasem to wszystko, czego potrzebujemy. Kogoś, kto nas zobaczy. Kogoś, kto powie bez słów: jesteś ważny, widzę cię, pamiętam. I może właśnie o to chodziło panu Stanisławowi, gdy tego ostatniego ranka machał dłużej i mocniej. Może wiedział, że jego małe ziarno dobroci wyrośnie w coś wielkiego. Że jedna mała dziewczynka zaniesie jego przesłanie całemu światu. Że jego samotna śmierć nie będzie daremna, bo stanie się początkiem czegoś pięknego. Czegoś, co przypomni ludziom, że nie jesteśmy sami. Że zawsze jest ktoś, kto może pomachać. I że zawsze warto machać z powrotem. Bo w końcu czym jest życie, jeśli nie serią powitań i pożegnań? A pan Stanisław nauczył nas, że każde z nich może być wypełnione miłością. Nawet to ostatnie, zwłaszcza to ostatnie.